A my się teraz przenieśliśmy ze sceny głównej do naszego studia ogrodowego, tak to nazwijmy, ale te twarze już znacie, aczkolwiek Szymon, ja cię najmocniej przepraszam, że twoje nazwisko pomyliłam. Bubiłek oczywiście, żeby była jasność pełna, ale sami rozumiecie, telewizja na żywo, nerwy, a przede wszystkim gigantyczna ekscytacja, no bo widzimy się tutaj już w końcu po raz kolejny. A więc dobrze, zacznijmy od pana profesora. Panie profesorze, zobacz, Szymon, patrz, w ramach wynagrodzenia dam ci drugi mikrofon. Twój własny i osobisty.
Bubiłek.
<laughs> Wytatuujemy sobie. Dobrze, panie profesorze, czuwa pan nad Krajowym Rejestrem Nowotworów. Ile było zachorowań na nowotwory złośliwe w 2023 roku?
Znaczy Narodowy Instytut Onkologii pełni pieczę nad Krajowym Rejestrem Nowotworów, a to jest bardzo ważna generalnie instytucja, bo ona nam pokazuje, co się zmienia i czy nam się coś poprawia. Więc generalnie niestety rośnie nam cały czas liczba zachorowań na nowotwory. Jest ponad 170 tysięcy zachorowań rocznie, więc jeżeli popatrzymy na liczbę osób, które przebyło chorobę nowotworową, które jest w trakcie leczenia, które wyzdrowiało, to jest jakieś 1 200 000, 1,5 miliona, więc każdy z nas jest tak naprawdę w rodzinie prawie dotknięty chorobą nowotworową. Ale dobra wiadomość jest taka, że z roku na rok poprawia nam się przeżycie chorych na nowotwory w Polsce. To nie jest jeszcze to, co byśmy chcieli, ale coraz bardziej zbliżamy się do średniej europejskiej. No niestety nie dogonimy na razie, myślę, bardzo szybko Norwegii, ale idziemy w tym kierunku, bo w Norwegii już przeżycia pięcioletnie średnie chorych to jest 70%, czyli ponad 2/3 pacjentów ma szansę być właściwie wyleczonym z powodu nowotworu. Średnia europejska jest około 54-55%, my mamy w tej chwili jakieś 52%, więc niedługo.
Panie profesorze, jest pan tytanem pracy, to nie jest tajemnica. Pan profesor odsyła nawet w nocy wywiady z autoryzacji, rano wstaje. Jak pan znajduje czas sam na sport, na to, żeby dbać o siebie i co może pan powiedzieć naszym widzom i biegaczom? Co jest ważne, żeby właśnie to zdrowie zachować?
Znaczy, na pewno nie odsyłałbym tych wywiadów, gdybym nie uprawiał sportu. <laughs> Bo na pewno już byłbym w bardzo złej formie i być może już po pierwszym zawale i to już sobie policzyłem, więc to tak naprawdę aktywność fizyczna zmniejsza nam ryzyko wielu chorób, nie tylko nowotworów, ale właśnie chorób układu krążenia, cukrzycę i tak dalej.
Dobrze.
W związku z tym to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, że pozwala nam normalnie funkcjonować. Można sobie ten zegar biologiczny tak ustawić, że można mieć czas na coś miłego, na rozrywkę, a poza tym sport jest miły. Ja na przykład jak biegam, to z reguły słucham audiobooków, więc bardzo polecam. To jest <laughs> wiele, wiele.
Albo wywiadów do autoryzacji.
Słucham?
Albo wywiadów do autoryzacji.
Nie, aż tak nie jest, ale może w przyszłości dzięki Technice rzeczywiście będzie można wszystko poprawiać, jak biegać będę. Nie, ale więc myślę, że o to po prostu chodzi. To jest, nie każdy musi biegać, żeby sprawa była jasna, bo niektórzy nie lubią biegać, więc każda forma aktywności fizycznej jest dobra. Ja gram też w tenisa, ale część moich znajomych lubi rower, lubi pływanie, więc to wszystko da się zrobić. To nie są też, jak wszyscy mówią, drogie rzeczy, naprawdę, bo bieganie jest oczywiście najtańsze, ale rower też jest dość tani.
A dla początkujących polecamy od chociażby wyjście na spacer, prawda? Bo od czegoś trzeba zacząć.
Oczywiście. Można sobie psa kupić.
Szymonie, wiele wspaniałych projektów udało się zorganizować. Onkobieg, który dzisiaj po raz 17, Fura Zdrowia. Opublikowaliście również raport o zdrowiu Polek i Polaków. No ale okazuje się, że jednak my cały czas unikamy tych wszystkich badań. Dlaczego tak się dzieje?
Powód unikania badań jest różny. To, co my przedstawiliśmy już w raporcie, który prezentowaliśmy w tamtym roku de facto, on jest nadal aktualny, tak? Ale tymi powodami jest strach. Jeśli mielibyśmy mówić konkretnie, to taka emocja. To też jest tak, że przeżyte w rodzinie choroby jednak bardzo się linkują i ludzie dlatego na przykład mogą ich unikać. My jeżdżąc furą zdrowia, czy właśnie poprzez Onkobieg, poprzez nasz wspaniały bieg, staramy się zapraszać ludzi do tego. Staramy się też ich rozumieć. To nie jest tak, że zostawiamy ich samych, bo jeśli ktoś zgłasza się do nas, do stowarzyszenia o pomoc i jest na początku swojej drogi diagnostycznej, staramy się na tyle poprowadzić rozmowę, żeby też wyłapać inne potrzeby niż tylko technicznie przekierować do specjalistycznego ośrodka. Jeśli jest taka potrzeba, żeby to wsparcie psychoonkologiczne przyznać już na początku, to jeśli osoba, która potrzebuje takiego wsparcia, kwalifikuje się do pomocy socjalnej i do takiego wsparcia psychoonkologicznego, to absolutnie takiego wsparcia udzielamy. Szukamy tego wsparcia też na zewnątrz, bo okazuje się, że czasami ludzie rezygnują ze wsparcia nie dlatego, że go nie ma, ale z innych właśnie powodów.
To ja jeszcze dodam te motywy niestety naszego społeczeństwa, to jest też brak wiedzy. Część nie wie, że są bezpłatne badania profilaktyczne. Uważa, że musi wydać na coś pieniądze, co oczywiście jest bzdurą, bo mamografia, cytologia, mamografy są wszystkie najnowocześniejsze w Europie w tej chwili w Polsce. Badanie kolonoskopowe i inne badania, to wszystko jest bezpłatne. Co więcej, nie trzeba poświęcić dużo czasu na nie, a poza tym nie trzeba poświęcić też dużo czasu, żeby się zapisać na te badania, bo wszyscy uważają, o to na pewno będzie jak do lekarza, to za pół roku. Nie, średnio to jest w ciągu 2 tygodni można wykonać każde z tych badań profilaktycznych i o tym pamiętajmy. W tej chwili ten brak wiedzy to jeszcze gdzie zrobić te badania i Narodowy Portal Onkologiczny, który wersja beta będzie za 1,5 miesiąca na Kongresie Onkologii Polskiej prezentowana, to tam będzie też między innymi wyszukiwarka dla każdego takich badań.